Z wdzięcznością otwórzmy serce na Ewangelię naszego miłosiernego Pana i Zbawiciela, który dla nas umarł, zmartwychwstał i posyła do nas swojego Ducha. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego, i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was, a Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Z Dzienniczka Świętej Siostry Faustyny. Niech mnie prowadzi Duch Twój, o Boże, w głębie poznania Ciebie, Panie, i w głębie poznania siebie, bo o tyle Cię kocham, o ile Cię poznam. Kiedy jestem z Nim złączona, mdleję z nadmiaru szczęścia, lecz umysł mój jest jasny i czysty, bez przymieszek. Zniżasz swój majestat, aby obcować z biednym stworzeniem. Dziękuję Ci, o Panie, za tę wielką łaskę, która mnie czyni zdolną do obcowania z Tobą. Jezu, Twoje imię jest mi rozkoszą. Wyczuwam z daleka swego umiłowanego, a stęskniona moja dusza odpoczywa w objęciach Jego. Nie umiem żyć bez Niego. Wolę z Nim być w mękach i cierpieniu, aniżeli bez Niego w największych rozkoszach nieba.
Będę prosił Ducha Świętego, aby mnie wprowadził do pełnej prawdy i wielkiej zażyłości z sobą, Ojcem i Synem. Mój miłosierny Jezu, dziękuję Ci za to, że pragniesz w każdej chwili mówić do mojego serca. Tak bardzo jestem cenny w Twoich oczach. Chcę dziś na nowo zaprosić Cię do mojego życia, mojego serca, do mojej rodziny, moich relacji i do wszystkiego, co tworzy moją codzienność, abyś mocą swojej zwycięskiej miłości mógł działać we mnie i przeze mnie tak, jak chcesz. Oddaję Ci także moją słabość, chorobę, nędzę i niewolę grzechu, z której tak bardzo pragniesz mnie wyprowadzać. Maryjo, Matko mojego zmartwychwstałego Pana, prowadź mnie. Święta siostro Faustyno, módl się za mną, bo tak jak Ty, pragnę wysławiać nieskończone miłosierdzie Boże w życiu, w godzinie śmierci i w zmartwychwstaniu i w nieskończoność.